Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku motocyklowych przygód. Dziś zabieramy Was, bo nie wybrałem się sam, w podróż do czasów, które być może dla niektórych młodszych stażem wydają się odległe jak pierwszy dzień szkoły. Były to czasy, gdy przestrzeń publiczną zdobiły propagandowe hasła, a w zakładach pracy ostrzegawcze tablice. Meblem marzeń w wielu domach było lampowe radio marki Diora. Telewizory były czarno-białe i nie były dla wszystkich, a programów było aż dwa. Ale do rzeczy. Tym razem wsiadamy na dwukołowe rumaki i ruszamy w kierunku Roztocza na rodzinny weekend z przygodami i widokami. Ja wraz z moją lepszą połową na moim szarym Royal Enfieldzie, partnerki za nami pieszczotliwie nazywamy też plecakami. Proszę się nie obrażać, to tak dla uzupełnienia i jasności. Mój syn na mojej małej czarnej Yamaszce 125 i my szykujemy się do odkrywania tajemnic tego malowniczego regionu. Roztocze to miejsce, które od lat nie przestaje nas zadziwiać. Choć wielokrotnie tu bywaliśmy, za każdym razem odkrywamy coś nowego. Atrakcji tu nie brakuje, a każda z nich ma swój unikalny urok. Gotowi? No to ruszajmy jednośladem przez przeszłość i teraźniejszość. Ruszajmy na Roztocze. Po intensywnym popołudniu podróży dotarliśmy pod wieczór do Zwierzyńca. Od nas to tylko 120 kilometrów, ale wyjechaliśmy dopiero po 17, czyli po pracy, jadąc zupełnie bocznymi, leśnymi i raczej spokojnymi drogami. Zwierzyniec to malownicza miejscowość, którą już niejednokrotnie pokazywałem w moich filmach, ale za każdym razem odkrywam w niej lub w okolicy coś nowego. Nasz nocleg był zarezerwowany w małym domku na kempingu Echo. Choć nie był to luksusowy apartament, to zapewniał nam wszystko, co na jeden wieczór potrzebowaliśmy. Trzy wygodne łóżka i aneks kuchenny, gdzie mogliśmy zaparzyć poranną kawę. Minimalizm, ale wygodny. Sam kemping jest na uboczu, ale zarazem blisko od centrum miasteczka. Decyzja o noclegu w tym miejscu okazała się trafna, ponieważ mieliśmy okazję skosztować lokalnej wyżerki i spróbować złotego płynu w miejscowym browarze. Świeże, dobrze schłodzone smakowało wyśmienicie w tak gorący wieczór jak ten. Dodatkowo w pobliżu naszego kempingu trafiliśmy na koncert alternatywno-rockowy przy jakiejś tam knajpce.
Choć nazwa zespołu mi umknęła, ich wykonanie coverów takich jak Jezu jak się cieszę, kilku kawałków Maanamu, Tiltu przywołało wspomnienia dobrych koncertów, na których kiedyś się bywało. Wieczór minął nam więc w świetnej atmosferze, rozrywkowo i bardzo weekendowo. Przenieśmy się w czasie, w przeszłość, do miejsca, gdzie teraz sosnowe lasy i pola ukrywają dawne sekrety. Tam, gdzie dziś roztocze rozciąga swoje zielone ramiona, kiedyś był inny świat, świat morza. Wyobraźcie sobie to ciepłe i płytkie morze o niebieskich wodach, tak przejrzystych, że można było zobaczyć każde morskie stworzenie, które w nich żyło. Przegrzebki i ostrygi to był ich świat. Gdy zaczynało mocniej wiać, a fale uderzały w wybrzeże, morze wyrzucało na plażę małże lub tylko ich muszle. W cieniu potężnych sekwoi na lądzie królowały niesamowite stworzenia, szablozębne koty, jelenie, a nawet żyrafy. W głębinach tego morskiego królestwa panował zaś megalodon, rekin wszechczasów, który swoją postacią przewyższał nawet największe współczesne okazy. Jego ciało o długości ponad 20 metrów, czyli więcej niż przegubowy autobus, mogło wywołać respekt u każdego stworzenia. Ale jak to w życiu bywa, czas płynie nieubłagalnie, epoki mijają. Morze ustąpiło miejsca lasom, a megalodon zniknął w odmętach historii. Dziś, kiedy przechadzamy się po Roztoczu, nie trudno uwierzyć, że kiedyś było tu morze. Choć minęły tysiące lat, a natura przybrała nowe oblicze, wciąż możemy poczuć nadmorski klimat z zapachem borów i piaskiem pod stopami. Gdy upał daje się we znaki, może warto pomyśleć o chwili wytchnienia nad zalewem w takim miejscu jak Józefów. Co może być lepszego w gorący dzień niż kąpiel i chwila plażingu bez parawaningu? Tak kiedyś zapewne szumiało morze w tym miejscu, choć dźwięki te nagrałem zupełnie gdzie indziej, gdzie nie trzeba było obawiać się rekinów wielkości przegubowca, pasują jako podkład. Tak sądzę.
Skoro informacje turystyczne twierdzą, że kamieniołom Babia Góra w Józefowie to perełka i że jest największy na Roztoczu Środkowym, a kamienna wieża widokowa jest wysoka i darmowa, to musimy tam koniecznie zaglądnąć. Kręcenie się po kamieniołomie może nie jest niesamowicie ekscytujące, ale może być dobrym sposobem na urozmaicenie wycieczki. Choć może nie jest to podróż do wnętrza ziemi jak z powieści Verne, może być całkiem ciekawą. Zobaczmy. Z wieży widokowej jak to z wieży, widać lepiej i dalej, a ta blisko 19-metrowa kamienna baszta to doskonały punkt obserwacyjny. Rozciąga się z niej piękna panorama na lasy Puszczy Solskiej i wspomnianą Babią Dolinę. Tutejsi budowniczowie mieli łatwiej, ponieważ kamień z kamieniołomu stał się głównym budulcem wieży. Ponoć już 300 lat temu kamieniołom był miejscem pracy licznych górników i kamieniarzy. Od lat w okolicy Józefowa wydobywano biały piaskowiec, a teraz w miasteczku możemy natknąć się na rzeźby wykonane z tego materiału, które są pokłosiem plenerów studenckich, rzeźbiarskich. Ukształtowanie terenu w kamieniołomie, pełne zakamarków, spodobało się kiedyś wojskowym. Wyrobisko stało się poligonem dla polskich żołnierzy przed wyjazdem do Afganistanu. Łatwo można sobie to wyobrazić. My jednak wypatrywaliśmy w skałach pozostałości szkieletów morskich zwierzątek, czyli amonitów i muszli. Niestety nie pochwalę się żadnym znaleziskiem, zadecydował zapewne brak doświadczenia i cierpliwości. Ale wiem, że niektórzy coś tam znajdują.
Tak, basztę widać. Już nie zrobiło.
Trząsnąć, delikatnie przynajmniej.
Profesjonał.
Dobrze wstrząśnięta i zmieszana powinna zrobić pst. Nad brzegiem rzeczki Wieprz leży wieś Guciów. Na początku XIX wieku wieś nazywała się Grele, tak jak wszyscy pańszczyźniani chłopi w niej mieszkający. Część tych chłopów zajmowała się też rzemiosłem, wyrobem narzędzi rolniczych, a nawet wozów. Później nazwę zmieniono na Guciów. Dlaczego i na czyją cześć, tego się nie dowiedziałem. Może ktoś z was coś wie. Guciów nie byłby znany, gdyby nie znajdująca się tutaj zagroda wraz z karczmą, w której serwują przysmaki niedostępne w innych częściach kraju.
Po prawej stał transporter Scott, ale o tym później. Jestem fanem tutejszej zupy z pokrzyw i łupci, czyli potrawy wigilijnej z tych stron, a więc wyjątkowej. To kasza gryczana z grzybami, zawinięta w liść kapusty, upieczona i okraszona olejem konopnym. Kiedyś na wsi jadano zdecydowanie więcej wszelakich roślin, ziół, a nawet liści drzew. Pan Makłowicz twierdzi, że Polacy jedzą tak dużo mięsa, ponieważ pragną zaspokoić tęsknoty swoich chłopskich przodków, a schabowy im większy, tym gospodarz zamożniejszy. Ja wybieram jednak zielsko. Zagroda Guciów to taki mini skansen z wystawami meteorytów, skamieniałości z brzegów wspomnianego Pramorza, trochę etnografii oraz wystawa z czasów, które niektórzy oglądający mogą pamiętać. Czasy PRL-u to inaczej mówiąc czasy Polski Ludowej, orła bez korony. Wolny czas mieszkańcy wsi spędzali na wzajemnych spotkaniach w świetlicach wiejskich, gdzie wspólnie mogli drzeć pierze lub oglądać telewizję. Tak to ktoś opisał. Dodam od siebie, że na radiach lampowych dobrze odbierało się wolną Europę, choć władze starały się te stacje zagłuszać. Radia Luksemburg natomiast nie zagłuszano, a w jego studiu koncertowym występowały na żywo takie gwiazdy muzyki jak The Beatles, Rolling Stones i sam król Elvis Presley. W Guciowie w dużej stodole zgromadzono całe mnóstwo sprzętu z tamtych czasów. Młodzież może przymierzyć hełm zomowca, mundur milicjanta i zrobić foto na tle dużego polskiego Fiata 125 w kolorze pasującym bardziej do radzieckiej Wołgi. Czy było to ciekawe? Oceńcie sami. Ja mogłem powiedzieć do syna, zobacz, takie radio mieliśmy w dużym pokoju, taki telewizor miał dziadek, a czerwonym dużym Fiatem przez Związek Radziecki pojechaliśmy z rodzicami na wczasy pod namiot do Rumunii. I tak się zaraziłem podróżami. Wspomniałem o Skocie. To średni kołowy opancerzony transporter, w skrócie Skot, opracowany wspólnie przez Czechosłowację i PRL na przełomie lat 50. i 60. ubiegłego wieku.
Ale ładnie burczy.
W czasach NATO został wycofany z użytku. Można było go sobie od wojska odkupić. Cały żółty jeździł w barwach radia RMF, a tu w jakiś sposób zdobył go sobie pewien sympatyk militariów i teraz my możemy sobie pojeździć po okolicy. 2 lata temu, a w zasadzie to już 3, ze znajomymi zafundowaliśmy sobie małą przejażdżkę w stylu pancernym. Szanowna wycieczki, to już ostatnia turystyczna atrakcja w drodze do Przemyśla. Jeśli ktoś oglądał moje wcześniejsze relacje, to na pewno rozpozna to miejsce. Cerkiew w Starym Dzikowie to porządna, murowana grecko-katolicka cerkiew parafialna zbudowana 120 lat temu. Inne cerkwie w okolicy były zazwyczaj mniejsze i drewniane, a tu najwyraźniej mieszkańcom dobrze się wiodło. Wielkość cerkwi można porównać do wspomnianego w Guciowie polskiego schabowego. Im budynek lub kotlet większy, tym gospodarz zamożniejszy. Chciałem tę w neobizantyjskim stylu cerkiew pokazać rodzinie. Oglądaliśmy kiedyś razem film Andrzeja Wajdy Katyń. Film nominowany do Oscara i obsypany wieloma nagrodami krajowymi i europejskimi. 17 września 1939 roku Związek Radziecki napadł na Polskę. Dowódcy i oficerowie Wojska Polskiego zostają pojmani przez Armię Czerwoną. Wśród jeńców wojennych znalazło się kilkanaście tysięcy oficerów. Ich rodziny z utęsknieniem czekały na ich powrót. Nigdy on jednak nie nastąpił. Cerkiew w Starym Dzikowie stała się planem filmowym, zmieniając się w monaster w Kozielsku, miejsce przetrzymywania polskich oficerów później zamordowanych przez Sowietów. Było to wiosną 1940 roku, natomiast premiera filmu Wajdy odbyła się we wrześniu 2007 roku. Do dzisiaj wewnątrz została praktycznie cała scenografia, trochę fotosów rozstawionych w różnych miejscach i niszczejący budynek.
Dziękuję za wspólną podróż w czasie i przestrzeni. Moja filmowa szuflada z 2023 roku zrobiła się pusta, puściutka. Pozostaje czekać na wiosnę lub wyczekiwać okien pogodowych, aby choć na chwilę pokręcić się po okolicy w poszukiwaniu ciekawych miejsc i ukrytych historii oraz dla tak potrzebnego relaksu. Czekam na Wasze komentarze, podpowiedzi i informacje o miejscach niezwykłych. Jeśli opowieść ta przypadła Wam do gustu, kciuki w górę i subskrypcje mile widziane. Jeśli uznacie, że autorowi można by postawić dobrą kawę, to pod filmem jest przycisk super podziękowanie. Z góry dziękuję, pozdrawiam i polecam się na przyszłość. Grzegorz.